Założenia były takie dość ambitne, dlatego że poszkodowane były trzy osoby. Pożar oczywiście w budynku na oddziale wewnętrznym, poszkodowane trzy osoby. Trzeba było ewakuować jedną osobę na łóżku, na którym leżała, ponieważ stan zdrowia nie pozwalał na to, żeby tą ewakuację przeprowadzić w inny sposób. Jedna osoba była ewakuowana za pomocą drabiny i jedna za pomocą noszy płachtowych. Po ewakuacji na dole okazało się, że jedna z tych osób doznała zatrzymania krążenia i tu również strażacy wykazali się profesjonalizmem i udzielili kwalifikowanej pierwszej pomocy tej osoby. W działaniach uczestniczyły zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Wieruszowie oraz OSP w Wieruszowie.
Nie? Inaczej się ustawili.
To jest takiego.
Chłopaki mają na pewno
Podłączona.
Żeby się nie uciekała, nie?